W dzisiejszym odcinku jak się ochronić przed koronawirusem. Po pierwsze, myj swoje ręce bardzo długo, myj 30 sekund i przed coś, na przykład jak się pobawisz psem, żadnym jakimś tam, albo z jakimiś z dziewczynami. Po drugie, dbaj o swoje otoczenie. Po trzecie, odchodź o najmniej 2 kilometry od chodzącej osoby, co kaszle, kicha albo jest bardzo chory. Po czwarte, a swoją otoczenie. I nie wychodź z domu, póki jest koronawirus. Po piąte, jedz bardzo dużo żywności. Unikaj jedzenia innych bardzo, jak hamburgery, chipsy i frytki. Po szóste, jak masz gorączkę, zakryj usta, albo jak idzie inna osoba, to <coughs> jak kaszle, to zamknij jakby łokieć, jak najszybciej wysmukaj nos w kosteczkę i najszybciej idź ją wyrzucić do kosza i dokładnie umyj ręce. To wszystko w tym odcinku.